Chciałem zaprezentować na wystawie Leszczyńscy zegarmistrzowie kawałek mojej pasji. Specjalnie mówię kawałek, ponieważ no, Leszczyńskie Muzeum jest za małe, żeby pomieścić całe moje zbiory, jeżeli chodzi o zegary. A zegary w zasadzie towarzyszą mi od samego początku. Już podobno jako małe dziecko rozbierałem różne mechanizmy w domu, ale będę pamiętał, mając dwanaście lat, odwiedziłem pierwszego prawdziwego zegarmistrza. Był, był to pan Marian Stajewski w Lesznie, przy rynku. Do dziś pamiętam uścisk mocny jego dłoni i słowa, które powiedział o zegarze, który udało mi się gdzieś tam znaleźć i razem z babcią byliśmy właśnie w odwiedzinach u prawdziwego zegarmistrza. Także to było to moje takie pierwsze spotkanie z prawdziwym zegarmistrzem. No, później były pierwsze książki zegarmistrzowskie, które akurat kupiła mi mama, ponieważ no, już nie potrafiła, nie miała cierpliwości odpowiadać na liczne moje pytania. No a później to już ta pasja się tak sama rozwijała. Nigdy, jakby to powiedzieć, nie szedłem na ilość. Byłem w tej dobrej sytuacji, że zacząłem zbierać zegary od bardzo dobrej pozycji, która zresztą jest tutaj na wystawie. No a później to już się tak jakoś potoczyło. Dzisiaj już, jakby to powiedzieć, nie gonię mocno za zegarami, ponieważ wychodzę z założenia, że jak Bozia będzie chciała, to i tak on do mnie trafi.